Cześć, strony Mati, witam was w kolejnym materiale na tym kanale, a dziś gramy z Wiktorem. Przywitaj się!
Hello!
Moi drodzy, dziś gramy w Natural Disaster Survival w Robloxie. Było już to dwa razy, chyba nawet trzy razy. Katastrofy są, tak, my musimy przetrwać w tych katastrofach. Raz może być śnieżyca, raz może być tsunami. No i tyle, i nigdy nie będzie spokoju. No. Okej, teraz ja mogę zagłosować szybko na... Dobra, będziemy lecieć. Tak, będziemy lecieć. Będziemy lecieć w kosmos. Mam nadzieję, że to nam się uda. Spróbujemy przynajmniej. Nie, tak sobie nie lecę, bo ja wiem, jak to się skończy i... Ej! Jest problem. Wiesz jaki?
Jaki?
W mi nie działa. <laughs> Coś się stało. No W...
A ja zginąłem.
Jak?
Nie wiem. Tepnęło mnie i od razu zginąłem.
A mi W nie działa. Innym też nie działa. <laughs> Innym też nie działa. Co jest? Ja muszę iść. Halo! Panie! Jak głośno jeszcze w dodatku. Cicho mi tam. Moi drodzy. Problem. A tam jeszcze nie może wystartować. No przecież to się przewali. Tornado! Tornado! <laughs> Halo, panie! Tornado, ja się ruszać nie mogę. No, panie. Jeżeli ja to przeżyję, to to będzie cudo. No ruszaj się, no właśnie ty! No ruszaj się ty! No to zobaczmy, co tutaj będzie. Dobra, weźmiemy sobie Office. Błagam, niech to za chwilę zniknie szybko!
2,000 years later.
Ja nie mogę, no przecież jak coś mi teraz walnie w łeb, to koniec. No ja! Nie, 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 za chwilę część dostanę w łeb. No, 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 no. Sobie zaśpiewanie, wiem, mam okropny głos, dzięki. No ja chcę uciekać, no, ja nie mogę kliknąć. <laughs> Inni też nie mogą. Problematic. Halo. Help me, please. Ej, czyli jeżeli ja to przeżyję, to to będzie hardcore. O, no nie przeżyję. Łeb mi uciekł. To się nazywa życie na krawędzi. <laughs> Życie na krawędzi! Ja nie mogę! Ja to przeżyłem?
Co jest grane? Moi drodzy, chyba ja to Tak jest! <laughs> Ja nie mogę!
Nie wiem, co się tam dzieje, ale wiem, że na pewno coś fajnego.
A ja <laughs> się nadal ruszać nie mogę. <laughs>
O, jeszcze włosy ci ucięło.
Wiem, ale ja się ruszać nie mogę. Co jest z tą grą? Dobra, moi drodzy, wymienimy się za chwilę. Muszę zestartować sobie grę.
5 minutes later.
Moi drodzy, w tym momencie skończyła się mapka. Jak sami widzicie. Aha, ty, bo ja nie gram z tobą. Jeszcze raz. Moi drodzy, w tym momencie na pewno wchodzimy do dobrego serwera. Oby. Dobra, weszliśmy, jest Wiktor. Witaj. Teraz tak, trzeba usta. I ja się znowu ruszać nie mogę.
<laughs>
Halo, naprawcie to! Moi drodzy, to przez kompas. Kompas wam psuje. Restart. Wchodzimy do szkoły czy na szkołę?
Do szafki.
Ja chyba na, wiesz. Chociaż, no właśnie nie wiem, bo buguje się woda.
Do szafki.
Nie, bo wiesz co, buguje się woda, ale są chmury. I teraz...
A może są dwa?
Nie, nie ma dwóch, bo by od razu pokazało. Chyba ja bym szedł na tutaj.
To myślę, że co będzie? A będzie albo kwas, albo śnieg pewnie.
Osiem, wiesz co? Woda się buguje. Jak się woda buguje, to coś jest z wodą, ale widzę, że właśnie.
Mówiłem.
Bo jakby nie pasowało mi i to, i to, nie?
Albo
Jednocześnie. Jest kwas. I uważaj lepiej. No przecież ten kwas jest wcześniej, nie wcześniej, wszędzie znaczy się.
deszcz, deszcz, deszcz. Deszczyk, deszczyk, deszczyk. Sobie pada tutaj.
A ty fałszujesz.
Wiem.
<laughs> Ja wiem, że ty wiesz, że ja wiem. Luz. Dobra, ja sobie tutaj stoję.
A drugie piętro nie ma po co wchodzić.
Co, tak mi się wydaje, że nie ma po co. Dawaj tu. Tutaj jest bezpiecznie. Czemu ty taki niski jesteś? Halo.
A, nie wiem.
Ojej, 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 ojej. Oj! Ja myślałem, że zginąłem, bo był taki dźwięk. Ja nie mogę. Ty jak on jest jak on taki wysoki? Halo.
Dobra, dawaj na górę. Ty, nie dotknęło mnie. Jestem na górze i to mnie nie dotyka w ogóle. Ale jaja. Ty, no, jestem na górze i to mnie w ogóle nie dotyka. Ja sobie normalnie stoję na boku. Co jest? I wygrałem nawet.
Nie wiem czemu.
Ja się znowu nie mogę ruszać. A nie mogę się jednak ruszać. Moi drodzy, jeżeli jeszcze tego nie kupiliście, to lepiej nie kupujcie. Bo wydajecie
Lepiej sobie na przykład kupić jabłko.
albo bardziej moim zdaniem... Znowu się nie mogę ruszać chyba. Albo może balonik. O, mogę się ruszać. Ale fajna mapa! Nie wiem, czy ja w nią kiedyś grałem. Ej, słuchaj, ja i ten typ, nie? Oczywiście na samą górę od razu my jesteśmy na samej górze. Nie wiem, jakoś... Patrzę, czy gdzieś nie ma... Dobra, wulkanu na pewno nie będzie. Woda się gdzieniegdzie buguje. Chmury nie ma. Czyli nie będzie padać. Woda się buguje, to znaczy, że wchodźcie na górę natychmiast. Chyba. Ej, a da się tutaj w ogóle wejść na samą górę bez tego?
Chodźcie na górę.
Da się. Bo to jest dziupla. Co? O ja! To jest wirus! Wirusowa, gdzie jest? Gdzie jest wirusowa?
Nie wiem.
Ej, w sensie, ja nie wiem, czy ja to dobrze rozumiem, że co, że jedna osoba jest chora? Tak?
Nie wiem, są jakieś fioletowe kulki na ziemi. Tego o to chodzi.
Nie, bo to jest coś, że... A ktoś kaszle.
Wiem.
Ty nie!
Trzeba unikać takich kulek, nie?
A to nie ma żadnych kulek.
No jak zejdziesz sobie na dolne piętro, to jest ich dużo.
A co jeżeli się wejdzie w te kulki?
To zaczniesz kichać i będziesz dostał damage. Chyba.
Aha, dostałem damage. O, teraz ja psikam.
Aha! I słuchaj, ja nawet tego mogę nie dotykać. Mnie to ten, mnie to bije. Mnie to bije. No przeżyłem. Ej, ej.
Mnie to bije. Mnie to bije.
Ej, pies mnie bije, nie? Dobra, moi drodzy, dziwnie to się poczuliśmy trochę, bo to jest ciekawe, wiesz, jakby w ogóle nie można tego dotknąć. Bo jak to dotkniesz, jedną kropelkę chociaż, to od razu tak zachorujesz, że tam, że po prostu to schodzi HP, nie? Nawet jeżeli już tego nie dotykasz.
No wiem.
No, ciekawe.
No, moi drodzy, o! Po co przechodzić po kolei tam? Oj, co jest? Dawaj, wsiadaj! Jestem! Ha, nara! Dawaj, siadaj, siadaj.
Drodzy, jak sami widzicie, fajne, spokojne, bujanko. Jeszcze tutaj z jakąś Cheetosem. Cheetosanką. A ty wiesz, że jeżeli my teraz spadniemy z tego, <laughs> to będzie Lipton Ice Tea. My teraz... <laughs> A my też na górę lecimy.
Jak meteoryt to góry.
No nie, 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 nie. <laughs> Super, super. Panie, najlepiej. Czemu my akurat byliśmy na samej górze? No nie robi się tak.
I się akurat w nas walnęło.
5 minutes later.
I te meteoryty, które tam ugrzązły, nie? Na przykład ten jeden tam ugrzązł, o, spadł. No rety. Takie rzeczy to...
Meteoryt się kąpie. A ja właśnie dotknąłem jakiegoś typa.
<laughs> O, rety. Ej, ja się tutaj zastanawiam, jak to się nadal kręci. <laughs> Ja nie wiem, czy to nie powinno paść. Wait there, no bo nie ma czego się czepiać. Moi drodzy, teraz będzie ostatnia runda i zobaczymy, kto przeżyje. Czy ja, czy Wiktor, czy oboje, czy nikt z nas.
5 minutes later.
Siedziba Robloxiana! Co to? Co to są za świeczki? Halo? A, to nie są świeczki. To jest płotek. O, tutaj jest na dół jeszcze przejście.
Ja bym preferował na górę, jak słyszę ten wiatr.
Chmury są?
To. No, i to ogromne. Więc ja bym jednak na dół poszedł. Ale jak chcesz?
Nie wiem, jednak no... Mi się wydaje, że po prostu będzie śnieg.
No. Nie! <laughs> Fajny śnieg! No naprawdę fajny śnieg, tak.
I zaskoczyć nie mogę, bo nie mam balona.
Powiedz, kiedy zginę.
Idę do ciebie.
O, brawo ty! Olo! A ty wiesz, że jeżeli... Słuchaj, odejdź, odejdź na odległość. Kogo trafi, na tego bęc. <laughs> Ty, albo wiesz co? Słuchaj, chodź na górę bardziej, będzie lepiej. Chodź na górę. I wtedy będzie na kogo wypadnie na tego bęc.
A co jak kiedy będziemy iść? <laughs> Na kogo wpadnie, tego będę.
Super, ty idź tam na drugą stronę.
<laughs>
<laughs> No, ty idź tam na drugą stronę. I uwaga, kogo czaśnie, kogo czaśnie. <laughs> Czemu tamta ściana jest bardziej wytrzymała? No przecież u mnie już nic nie ma na ten.
Ty nad tobą też nic nie ma praktycznie. Jakby nad tobą jest, ale jest tylko jedna ściana. Ze mną zresztą też jest tylko jedna ściana, nieważne.
Ja tutaj w ogóle nie mam tego. Dobra, ja jednak tutaj stanę. <laughs> Moi drodzy, pobawimy się. I przeżyliśmy. Moi drodzy, bardzo fajna gierka. Fajnie, że na końcu były pioruny. Fajnie, że nikt, w sensie, że przeżyliśmy. I fajnie właśnie, że była mapa Robloxa. I nawet ładnie ona wygląda, ta mapa, bo chyba kiedyś ona wyglądała inaczej. Albo że jej trochę nie odkrył. Dlatego też, moi drodzy, to tyle. Trzymajcie się i cześć!
Pa, pa.